Narysować psa? A może cały dom? Albo pomalować telefon? To wszystko jest możliwe na multi do fun. Rozpocznijmy challenge. A pierwszym zadaniem jest narysowanie tego uroczego pieska. Jest taki słodki! Zgadza się.
No.
A dostanie go ten, kto najlepiej go narysuje. No co tak siedzicie? Czas ruszył. Dobra, no to zaczynamy. Tylko jak narysować pieska? Na początek weźmy pod uwagę wszystkie jego parametry. Już wiem, to nie jest trudne. Raz, dwa, trzy.
Um.
E, tylko jakoś mi nie wychodzi. Ciekawe, jak idzie innym. Nie podglądaj! Daj mi pracować. Będę miał najlepszy rysunek. Już prawie wszystko gotowe, jeszcze tylko kilka pociągnięć. I... marnujecie swój czas. I tak zrobię najlepszą pracę. Łapka, łapka, ogonek. Jak fajnie wyszło. Muszę go tylko pomalować. Zobaczmy.
Hmm.
Coś jest nie tak. Wiem, jak mogłam zapomnieć o różowej obroży. W porządku, moi artyści. Czas się skończył. Pokażcie swoje rysunki. Hmm. Już? Proszę. Ojej, piesku, lepiej zamknij oczy. To oczywiście nie jesteś ty. Co tam mamy dalej? Trochę lepiej, ale też się nie nadaje. Wow, to prawdziwa kopia. Oto nasza zwyciężczyni. To było proste. Kurczę, zawsze mam pecha w tych konkursach. Proszę, zabieraj. Jest taki słodki. To najsłodszy piesek na świecie. Daj go pogłaskać. Zabierajcie ręce. Już nikomu cię nie oddam. Tak bardzo kochasz mamusię? Co ty robisz? Całujesz się z psem? To zabawne. Fu, teraz jestem cała w jego ślinie. Zabierajcie go. Pobawcie się z nim. Kurczę, ten pies zniszczył mi cały makijaż. Dobry piesek, jesteś taki fajny. Runda druga. Oto wasze zadanie. Musicie narysować tę kolorową konstrukcję. Pozwólcie, że pokażę wam, jak ona działa. Bierzemy skitelsa i kładziemy na samym szczycie wieżyczki. Wow, ale super! Ostatni zakręt i cukierek już na mecie.
Ekstra, chcę to wygrać! To właśnie nasza dzisiejsza nagroda. No to jedziemy. Czas start. Nagroda jest rewelacyjna. Muszę się postarać. Dobra, tu są kredki. Okej. Będę rysował w ten sposób. Dam radę to zrobić. Ojej, chyba coś poszło nie tak. Ręce mi się poplątały. Co mam robić? Hmm, jak najlepiej narysować to coś? Wiem! Jak pomieszam dwa kolory, otrzymam niezwykłe linie. To genialne! Wychodzi świetnie. Czuję już zapach zwycięstwa. Jak mam to niby narysować? Nie mam pojęcia. Wygląda dziwnie. Niby coś mi wychodzi. Ale chyba już przegrywam w tym challenge'u. Nie mam pojęcia, co robić. Wasz czas się skończył. Odkładamy kredki. Pokazujcie pracę. Mary, co to za abstrakcjonizm? To źle wygląda. A co dalej? Yy, chwileczkę, mam tu problem z rękami. Yy, dobrze, nie przeszkadzaj sobie. Kto następny? Kate, no wow! To wygląda wspaniale, gratuluję! Oto nasza zwyciężczyni. Zapraszam. Proszę, nagroda jest twoja. Dziękuję bardzo. No to wypróbujemy. Ojej, jak ten cukierek fajnie się turla. Wpadłam na świetny pomysł. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zauważy. Ostrożnie. Jestem na miejscu. Wezmę sobie kilka cukierków. I jeszcze kilka. I jeszcze kilka. Pyszne. Ale fajnie to wymyśliłam. Runda numer trzy. Waszym zadaniem jest narysowanie tego zupełnie nowego iPhone'a. Wow! Jaki fajny! Wiedziałam, że wam się podoba. Ale dostanie go ten, kto go najlepiej narysuje. No to zaczynamy! Szybko, szybko, szybko muszę to narysować. Nie mogę się doczekać, kiedy go wygram. Biorę pędzel, troszeczkę różowego i rysuję prostokąt. Co ty robisz? Maluję mój telefon. W ten sposób mój rysunek będzie wyglądał bardzo realistycznie. A teraz odbiję kopię mojego telefonu na kartce. I gotowe! Ojej, chyba mój plan nie wypalił. Spróbuję jeszcze raz.
Co? Dlaczego to nie działa? Kurczę, mój plan się nie powiódł. Ojej! Uwielbiam rysować. Co może być prostszego niż narysowanie iPhone'a? No i pozostał tylko jeden malutki szczegół. Wycięcie rysunku. Ostrożnie. Co ona robi? Po co niszczysz swój rysunek? To dziwne. Co? Nawet Austin ma taki fajny rysunek? To straszne, muszę coś zrobić. Wiem. Woda mi pomoże. Ups! Co ty robisz? Ojej, chciałam zrobić coś innego. Właśnie to. Muszę mieć najlepszy rysunek. Niezły ubaw. A, czas się skończył. Wszyscy gotowi? Zobaczmy, co wam wyszło. No, to nie wygląda jak telefon. A co mamy dalej? Jest troszkę lepiej, ale to też nie to. Mary? Wow! Telefon z etui? Jak fajnie! Oto nasza zwyciężczyni. Jak zwykle. Czekam na moją nagrodę. Oczywiście, proszę. Ostrożniej, to przecież iPhone. Oczywiście, yy, trzymaj. O, tylko żartowałam. Oddaj mi mój telefon, natychmiast. Pomocy! Telefon jest mój. Oszustka. Chodź tu, iPhoniku, mój kochany. Jesteś już bezpieczny. Po prostu nie znasz się na żartach. Jak mam się stąd wydostać? Tym razem zadanie będzie o wiele trudniejsze. Trzeba będzie narysować ten domek dla lalek. Hurra! Zawsze chciałam taki mieć. Nic niezwykłego. Czas ruszył. Od czego by tu zacząć? Co wybrać? Kredkę czy flamaster? Wezmę kredkę. Jak bardzo chcę wygrać ten domek. Jedna linia, druga. Kurczę, jakoś krzywo. Muszę zacząć od początku. Może jednak użyję farb. Z nimi będzie łatwiej narysować linię. No, od razu lepiej. Kurczę, ale to znowu nie to. Nic mi się nie udaje. Mam pomysł. Może narysuję ten domek z pomocą palców. Nie, to też nie to. Wszystko wygląda okropnie. Co? Jak on tak równo rysuje? To łatwizna.
Wymyśliłam nowy plan. Muszę się naprawdę postarać. Tym razem zrobię coś bombowego. Zamiast tego, żeby rysować domek, po prostu go skonstruuję. Tylko spójrzcie. Czas się skończył. Pokażcie swoje prace. Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Proszę, oto moja praca. A to moja. Co za nuda. To wygląda strasznie. Mam nadzieję, że mój domek wygra. Spójrz na to. No to dosyć niezwykłe. Wygląda naprawdę fajnie. Hurra, wygrałam! A ty przegrałeś, domek jest mój. Moje marzenie się spełniło. Dziękuję bardzo. Ojej! Mm, tak. Co za ofiara losu. E, to na razie. Kreatywność naprawdę jest niesamowita. Zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić nowych filmów. Do zobaczenia!